Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam najbezpieczniejszą według mnie stronę, czyli skinsmonkey, do wymiany swoich skinów, do ulepszania swoich ekwipunków. I podkreślam najbezpieczniejszą, nie bez przyczyny, ponieważ w tych czasach jest to bardzo, bardzo, ale to według mnie bardzo ważne, także zapraszam do oglądania. No i moi drodzy, zaczniemy sobie od tego, że skinsmonkey ma wiele funkcji, te funkcje przedstawiałem już w innym filmie dedykowanym na ten temat, natomiast pokażę Wam dzisiaj, jak wypłacam skiny ze skinsmonkey i pokażę Wam po prostu metody płatności, jak taki ekwipunek możecie ulepszyć. I zaczniemy sobie od metod płatności, które są bardzo, ale to bardzo przejrzyste i proste. Dajecie sobie kwotę, jaka Was to interesuje, załóżmy sto dolarów. Dajecie sobie kod, oczywiście MACKOS, klikacie sobie użyj. Interesuje Was jakaś metoda płatności, którą sobie wybieracie. Mnie zazwyczaj interesuje kod BLIK. Zmieniamy sobie tutaj kwotę, na jaką nas interesuje, sto dolarów, przejdź do płatności. Przenosi Was tutaj na stronę w Waszej aplikacji banku. Wpisujecie sobie tutaj kod BLIK, który wygenerowaliście. Klikacie sobie dalej, potwierdzacie w banku, pieniądze są na Waszym koncie. Natomiast przechodząc już do samego, e, samej wymiany skinów, jak widzicie, mam tutaj kilka skinów, które są dla Was na konkursy. Między innymi jest to choćby nawet ta A W P Duality i spójrzcie, jak to będę odbierał. Klikam, kliknij, aby odebrać. W tym momencie dostałem już e, tutaj, jak widzicie, informację, że bot wysyła mi tego skina. Wchodzimy sobie na Steama i jak widzicie, dostałem od razu natychmiastowo ofertę wymiany od mister Monkey z moją A W P Duality, z tym pięknym krawcikiem, który jest oczywiście, która A W P jest oczywiście dla Was. W tym momencie sobie tą ofertę zatwierdzam, potwierdzam, nie daję, jak widzicie, nic, dostaję A W P Duality. No i w tym momencie ta A W P Duality trafiła na moje konto w moim ekwipuneczku. Także bardzo prosto na temat, szybko i przejrzyście. No i jak widzicie, A W P jest już w moich rękach, prezentuje się ona bardzo, ale to bardzo pięknie. No i pamiętajcie oczywiście, że możecie ją wygrać. Co wystarczy zrobić? Wystarczy być losowym komentującym, losowym subskrybentem oraz być na moim Discordzie, bo tam zawsze są wyniki konkursu. Pokażę Wam, jak wymieniam swoje tutaj, jak widzicie, jakieś skrzyneczki na tego Kalaśnikowa. W tym momencie dodaję te gówno skiny tutaj, które mam. Zaznaczam sobie tego Kalaśnikowa i jak widzicie, w tym momencie już mogę wymienić te przedmioty za tego Kałasznikowa. Nawet nie muszę używać swojego salda, które tutaj mam. No i w tym momencie te rzeczy, które mi są zbędne, wymieniam sobie na tego pięknego kałaszka, który oczywiście również trafi do Was w przyszłości. Klikam sobie wymień przedmioty, czekam tutaj pięć sekund i w tym momencie oczywiście mamy kontynuację. Pamiętajcie oczywiście o, kody, o kodzie MACKOS do wymiany. No i w tym momencie ukończono, jak widzicie, w, plecak, w naszym plecaku, jak sobie wejdziemy, mamy tego yy, Uncharted'a, natomiast jest nad nim trade ban yy, ośmiodniowy i za osiem dni będziecie go mogli odebrać, tak jak to pokazałem w przypadku A W P-ki. No i po tych ośmiu dniach ten Kalasznikow trafia na wasze konto Steam, no i możecie sobie nim pykać do woli. Pamiętajcie, że również on będzie do wygrania, więc bądźcie na bieżąco. No jak widzicie, dostałem w tym momencie ofertę oczywiście od tutaj mister Monkey za te skiny, które chciałem wymienić. Musicie sobie to po prostu potwierdzić jeszcze później na aplikacji mobilnej i wszystko elegancko gra.
Także podsumowując ten materiał, naprawdę polecam skinsmonkey, bo jest to naprawdę legitna stronka, jak widzicie, już sobie to potwierdziłem i saldo mi wróciło. W ramach tej wymiany, już to jest pokazuję jako wymienione. Mamy tutaj wszelakie metody płatności, jest to też również w stu procentach legitne, a naprawdę uwierzcie mi, że natknąłem się na wiele stron, które niestety są skamami, dlatego warto korzystać z stron, które oczywiście są bezpieczne i oczywiście pamiętajcie o kodzie MACKOS, bo macie tutaj choćby nawet pięć procent bonusu i trzydzieści pięć procent do, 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 do ładowania z tym kodem oraz oczywiście możecie nawet odebrać również pięć darmowych dolarków z tym kodem, także jest to bardzo, ale to bardzo solidna stronka. Mamy tutaj również wsparcie. Ja nigdy nawet nie spotkałem się z czymś, żeby coś mi się nie zostało wypłacone albo były jakieś kłopoty, ale wiem, że support jest bardzo, ale to bardzo, moi drodzy, solidny, odpowiada praktycznie, że od razu, także jest to bardzo, ale to bardzo klarowne. Zapraszam serdecznie, oczywiście z kodem MACKOS, przypominam, że macie więcej do wymiany. Pozdro, dzięki za obejrzenie tego materiału. A dla losowego subskrybenta oraz dla losowego komentującego rozdam A W P Duality.